Hej, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i um, uff. Znowu długo mnie tu nie było, um, ale miałam nadzieję, że wracając w zeszłym roku e, z tymi filmiki, e, z tymi filmikami na nowo e, jakoś to będzie i, i tak dalej. I myślałam, że już no jest koniec roku, zaraz będzie nowy rok, nowa czysta karta, wszystko będzie świeże, wszystko będzie nowe, ale wtedy wchodzi on. Cały na biało. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i w pierwszych dwóch miesiącach daje mi tak popalić, że ja do tej pory jestem w szoku, że po prostu to wszystko, co miało miejsce, się wydarzyło i, i to nie był żaden sen i, i żadna w ogóle... Ale tak, znowu podchodzę do tego tematu, znowu, znowu z blond włosami, ale um, gdzieś tam mi ten YouTube krąży jednak w, we mnie, w, w moim organizmie, mogę tak powiedzieć, bo no jak ja dorastałam, to ten YouTube zaczął być coraz bardziej popularny i również nagrywałam wtedy filmiki na kanał, na całkowicie inny kanał, tak w ogóle, więc tego nie ma, to już zniknęło, ale lubię gadać. Bardzo lubię gadać, więc dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem makijażowym. Jest tu parę nowości, które y, mam wrażenie, że chyba nigdy nie ujrzały y, światła dziennego na moim kanale i bardzo chciałabym to ponadrabiać. Niektóre są całkowicie nowe, niektóre już używałam na rolkach na Instagramie czy na, y, na, na, na TikToku. Może przejdziemy do pierwszej rzeczy, którą dzisiaj mam do przetestowania. Jest to produkt z Actiona. I um, ja już jeden e, ten produkt, czyli bazę, e, testowałam, tylko że po prostu na Instagramie i, i na TikToku, więc e, nie podzieliłam się swoją recenzją. Uważam, że tamta, którą też pewnie przedstawię tutaj na, na, na YouTubie, jest, jest po prostu fajna. E, lubię tamtą bazę, ona jest, ta druga baza jest żółta, nie wiem, czy jest więcej, ponieważ to jest bardzo nie fair. W Polsce co chwilę widuję, że są jakieś nowości, jakieś do konturowania na mokro, bla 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 z Action, a ja tego nie mam w Holandii, gdzie Holandia teoretycznie jest producentem tych kosmetyków. Więc przepraszam bardzo Action, co ty odpierdzielasz, to ja nie mam pojęcia, bo yy, mogę kupić używane, mogę, mogę, ale używane te kosmetyki są po jakiejś po prostu cenie prosto z kosmosu. Ta cena jest, nie wiem, no wręcz niepojęta.
Więc ja się skupię na tym, co ja mam tutaj. Jest to naprawdę bardzo ubogo, bo dosyć niedawno dopiero wszedł ten wiralowy rozświetlacz z, z Actiona do mojego Actiona i generalnie wszystko jest tutaj jakoś później. Może przejdziemy już po prostu do testów, bo z tego podekscytowania, że znowu siadłam przed kamerą, po prostu nie mogę przestać mówić o jakichś bzdurach nieważnych, ale tak. Więc ta baza wygląda w ten sposób. I ta baza ma nawilżać i minimalizować widoczność porów. A jak będzie to już, już, już patrzymy. Ale dlaczego ja w ogóle zaczynam od bazy? Halo ziemia, ja zawsze zaczynam od oczu. Nie wiem dlaczego, być może dlatego, że rzęsy mam doczepiane i więc może dlatego coś tak mi się pomyliło z kolejnością, ale zaczynamy oczywiście od oczu. I tu, jak zawsze, mój ukochany korektor z K A P. On już jest dawno, dawno niedostępny, ale, ale ja go i tak uwielbiam, i tak go kocham. Jest to miłość mojego życia, ten korektor. Boże, jak ja dawno nie robiłam makijażu. Gdy już mamy korektor nałożony, przyszedł czas na paletkę. I to jest paletka, którą bardzo długo chciałam, ale też zwlekałam z jej kupnem, ponieważ zaczęłam być bardziej ostrożna. Wiem, że YouTube powinny się obracać na tym, że testujemy same nowości, ale ja jako osoba prywatnie kupująca kosmetyki po prostu nie wyrobiłabym finansowo na to, żeby kupować same nowości i testować same nowości, więc po prostu będziemy bazować na tym, co jest tutaj. Więc tak, ta paletka jest kompletnie nowa, ja jej jeszcze ani razu nie użyłam i jej nawet nie obmacałam. Więc to jest poświęcenie, nawet nie jest obmacana. Mam mnie! Uuu! Oczywiście, proszę bardzo, pracuję w Holandii, więc oczywiście trzeba wspierać e, Holendrów. Holendrów, ale no Nimie e, lubię po prostu NikkieTutorials oglądać i też mam jej paletkę z, ze współpracą z Beauty Bayem, tą taką z tymi drzwiczkami. A sama paletka w środku wygląda w ten sposób. Jest tu naprawdę duża, duża wariacja kolorystyczna. E, możemy zrobić coś nude, możemy zrobić coś naprawdę wyjątkowego, ładnego, pięknego i, i nie musimy, nie musimy po prostu sięgać po inne palety. I myślę, że jakbym się uparła, to nawet bym brwi pomalowała tą paletą. Dobra, teraz spędziłam x czasu na poszukiwanie mojego ukochanego pędzelka. Zaczynamy sobie od cienia Swish Swish, czyli mogę mieć bardziej czerwone, bo przed chwilą się w to drapłam.
Jakieś tam <clears throat> pookresowe. Ale dobra, mamy też ten kolor i sobie go nałożę jako bardziej koloru bazowego, bo on jest taki ładny. Fajny opis. No, jest taki różowo-beżowy, więc akurat będzie nam ładnie służył jako bazę, wyrówna kolor, to co korektor nie przykrył. Ok, i po tym jak już nałożyłam ten Swish Swish, nałożymy sobie Never Boring. To jest też taki um, różowawy, ale ciemniejszy cień. I zobaczymy, jak to wyjdzie. Zakładam go w załamaniu powieki i resztkami po prostu blenduję sobie to, co jest tutaj wyżej. I tak, mając już jako taką bazę, możemy sobie przejść do jeszcze ciemniejszego cienia, którym będzie Sassy Classy, i tym brązem sobie pojedziemy w zewnętrznej części oka. Trochę zapomniałam, jak ciężko jest wykonywać makijaż, kiedy ma się na sobie rzęsy. Wracam do tego najjaśniejszego cienia i troszeczkę go tutaj dołożę, bo mi za ciemno wyszło. Te cienie bardzo, bardzo ładnie są, współpracują. Muszę przyznać, że no, tam gdzie ja je położę, one są i się nie ruszają. Więc zastanawiam się, czy wyciągnąć to oko, czy może jeszcze bardziej je pogłębić, ale chyba je pogłębię e, Hearst, najciemniejszym cieniem z palety, czyli Hearst Heaven. Ok, i po tym chyba nie byłabym sobą, gdybym nie skorzystała z tego neonowego, pomarańczowego cienia. Więc dodajmy go w wewnętrznym kąciku oka, żeby może to troszeczkę dziwnie teraz wygląda, ale spokojnie, to się wszystko zmieni. I, i tutaj mnie ciekawi jeden cień. Disco Stick. And on jest taki naprawdę bardzo ładny. Taki holograficzny. Mieni się też na różowo. Więc sobie teraz biorę pędzelek, jakiś taki bardziej zbity i spróbuję nałożyć właśnie ten e, Disco Stick e, tym małym pędzelkiem. Wow. <clears throat> Teraz mogę mieć jeszcze bardziej czerwoną twarz, bo dotknęłam się wacikiem. To jest to dla mojej twarzy normalne, ale chciałam zmyć ten pomarańcz trochę tutaj z nosa, żeby przejść po prostu do korektora i, i do bazy, i do wszystkiego innego.
Żeby to się ładnie trzymało. Więc na razie makijaż oczu zostawiam tak, a sobie przejdziemy właśnie do tej bazy, o której zaczęłam mówić na początku, ale no nie skończyłam. To jest ta baza, o której już wspominałam. Jestem ciekawa po prostu, jak wypadnie różowa. Ja żółtą po prostu już używałam. Nie, tu nie ma żadnego zapachu. Nie, jest taki. Mm. Nie podoba mi się, jestem osobą team zapach. Ja lubię, jak coś pachnie. A to w ogóle ma taki, taki sztuczny ten zapach. Dopóki mi się wchłania e, primer, e, chciałam powiedzieć po prostu o tej palecie. Mam wrażenie, że Niki po raz kolejny zrobiła dobrą robotę z paletą, z cieniami, ze wszystkim, ponieważ one się blendują same. Ja je tylko nałożyłam, zrobiłam ciach ciach i one po prostu wszystko zrobiły same, więc ach, cała moja miłość idzie do, do tej palety. Jest naprawdę przecudowna. dziesięć na dziesięć daję tej palecie. Tej bazie takie mocne dwa na dziesięć. Przechodzimy w sumie do mojego jednego z trwałych ulubieńców i jest to bardzo taniutki jak barszcz, ale przepiękny podkład Bell e, My Everyday Makeup. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajny podkład i kosztuje grosze, nie wiem, czy jeszcze jest. Ale naprawdę jak ja go używam, to po prostu wygląda on cudownie, świetnie e, wyrównuje koloryt skóry, maskuje wszystkie przebarwienia, jakieś tam e, no nieścisłości, zresztą sami będziecie mogli zobaczyć to na mojej oczywiście skórze. Według producenta ten podkład ma być idea- sprawiać idealny makijaż. Zdrowy, promienny wygląd skóry każdego dnia. Lekka, nawilżająca formuła, aksamitne wykończenie. I no jest lekka, że nie czuć tego w ogóle podkładu na, na, na buzi. O ile osoby z jaśniejszą karnacją być może nie będą miały aż takiego problemu ze znalezieniem swojego kolorku w tym podkładzie, tak to osoby, które mają troszeczkę ciemniejszą karnację, niestety przykro mi, ale no nie znajdziecie tego koloru dla siebie. Chyba że Bell coś się odmieniło i po prostu oni zrobią jakąś większą, ale w co wątpię. No, wszystkiego nie kryję, ale naprawdę ta buzia e, po nałożeniu tego podkładu wygląda ładnie. Ja jestem osobą, która nie lubi żadnego tam śladu, żeby było jakkolwiek coś nie tak z moją skórą, ale tu naprawdę ona jest ładna, promienista, ym, wyrównana na tyle, ile można, to oprócz tego, co się tutaj drapnęłam, bo to jeszcze pewnie będzie widoczne. Ale naprawdę jest przepiękne, daję mu dziesięć na dziesięć i chyba milion na dziesięć. Ale tak, dalej idziemy do korektora i tutaj mam zapomniany trochę przeze mnie korektor i to jest Maybelline Instant Anti-Age Eraser, więc mm, Wracamy do klasyki. Ok, i korzystając szybciutko z okazji e, tego, że ten korektor jest świeżo wklepany, od razu sobie użyję mojego pudru pod oczy. Jest to P S Puff Cloud, po prostu uwielbiam. Jest przecudowny. No i oczywiście tutaj w linii uśmiechu, nie żebym się uśmiechała jakoś bardzo często, ale może czasami. No i oczywiście te moje ulubione obszary, gdzie widać, że się starzeję. Chociaż no nie powinnam narzekać do starzenia się, ale już lubię. To już jest ten czas, że trzeba sobie ponarzekać, że czas leci nieubłagalnie. Idąc dalej, mam e, w sumie taką nie starą nowość, ale to też nie jest najnowsza nowość. Jest to bronzer z Eveline w tym takim dziwnym czymś i w sumie nie wiem, jak ja mam go nałożyć. On jest strasznie oleisty i strasznie żółty, a wręcz wygląda jak... Uuu, Houston, mamy problem. Użyję sobie takiego troszeczkę ściętego pędzelka. Może coś z tego wyjdzie, żeby to tak delikatnie nabrać. Ok, tak przed przenoszeniem go na skórę odbijam sobie jeszcze go tutaj na ręce, żeby tego troszeczkę tej formuły oleistej się pozbyć, bo on jest naprawdę jak olejek. I to nie jest w dobrym sensie, niestety. Ja takich konsystencji no nie lubię, nie jestem fanką, ale pewnie jak ktoś lubi, to jest w niebo wzięte. No ja nie. Ta strona wyszła pięknie, tak lekko podkreślona, a tu jest jakaś pomarańcz. O dobra, i trochę przyklepiemy. O, to mi pozostało. Teraz to on praktycznie cały zniknął, dobra. Jeszcze raz. Ładnie pachnie, ale co z tego, że... Nie, to nie jest moja konsystencja. Oceniam go totalnie na takie mocne trzy, trzy na dziesięć. Nie, zawiedziona jestem. Jestem zawiedziona, naprawdę. Mega zawiedziona. Ale no cóż, trzeba iść dalej. Dalej mamy róż i tutaj pokażę to nic nowego. Mój ukochany róż z Rare Beauty i ja mam odcień Bliss. Też nie nakładam tego różu jakoś nie wiadomo ile. To naprawdę nie są e, duże ślady. <laughs> Okej, teraz widać. <clears throat> I tutaj mam nowość. Jest to rozświetlacz Sista Glow Mio i z Izą i z Gabi. Po prostu nie będę się siliła nad nazwą Gabi, bo nie będę tego wymawiać źle. Jak widać, ja tego jeszcze nie używałam, więc to jest pierwszy test na w ogóle na żywo tego rozświetlacza. Ja jestem sroką, więc zobaczymy, czy ten rozświetlacz mnie zaskoczy. Piękny jest ten rozświetlacz, w kamerze widzę, że wygląda taki mokry, a no w rzeczywistości on jest taki bardzo, um, bardzo drobinkowy, ale mi to nie przeszkadza, ważne, że się błyszczy to z kilometra, e, więc daję temu jak najbardziej na tak, ale jest e, złoty. Nie wiem dlaczego, ale trochę złote odcienie to tak niekoniecznie. Lubię, ale bardziej sięgam po chłodne odcienie i, i chłodną po prostu kolorystykę rozświetlaczy, ale to też nie jest minus. Ale naprawdę temu rozświetlaczowi za to, że gdzieś tam troszeczkę pizga po oczach z daleka, z daleka. Dobra, przechodząc dalej, możemy sobie zrobić brwi. Tutaj e, nie użyję żadnej nowości, użyję po prostu mojej pomady z Anastazji. Następna rzecz, o której użyję, będzie to rzecz, której już używałam i która uważam, że jest świetna i warta swojej ceny i po prostu warta tego, żeby dać sobą władać przez influencerów, ponieważ jest to Claresa True Glue i naprawdę jak nic nie trzyma moich brwi, one są naprawdę bardzo uparte, tak to ta Claresa jest to po prostu mistrzostwo. Ja sobie oczywiście poprawiam brwi tak, żeby no nie za bardzo je jeszcze bardzo rozkrzaczyć, tylko żeby po prostu ładnie to wszystko ze sobą współgrało. Więc już tak przechodząc y, praktycznie do końca tego makijażu i sobie przypomniałam, że nie użyłam pudru. Więc y, teraz szybko podpudruję tą część, która jeszcze nie została przypudrowana y, pudrem z Actiona. Jest to Berry Beautiful. Dobra, teraz się zabierzemy do y, wykończenia naszego makijażu na dolnej powiece. I do tego sobie użyję cienkiego pędzelka. I tutaj lecimy z grubej rury, czyli ten najciemniejszy cień, czyli Hearst Heaven. I sobie tak mniej więcej robię to do końca mojej tęczówki i w drugim oku tak samo. Dobra, kiedy już mam to wszystko zrobione, przechodzę sobie do pomarańczowego cienia i pomarańczowym cieniem pociągnę po prostu już do końca. I rozblendowany wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. Boże, jak mi się ten makijaż podoba. Jest taki I jak to oczywiście ja musiałam o czymś zapomnieć i zapomniałam o tuszu, ale dziś sobie użyję Wet n Wild, bo, no bo mam tylko wytuszować dolne rzęsy. Więc skończyliśmy ten makijaż, tą naszą przygodę przez ten makijaż. Boże, jak ja uwielbiam tą paletę. Naprawdę jest przecudowna, nie mogę przestać na ciebie patrzeć w poglądzie, powinnam przestać. E, naprawdę, co do makijażu jestem mega zaskoczona tym, jak to wyszło i wow. Okej, więc ostatnim krokiem, który nam został, to są usta i ja do ust użyję sobie Too Faced kredki Lip Injection, oczywiście Extreme Lip Sharper i ja mam Post Op Pink, tak mi się wydaje, że to jest Post Op Pink, ale jest naprawdę piękny kolor, jest tak fajnie, bo jest taka wklikiwana. I jak widać, trafiłam praktycznie idealnie z kolorem moich ust. I tutaj mamy ten olejek. Boże, jak swędzi. Mm, ja pierwszy, mam, pierwszy raz mam tak, że zostawiłam po prostu tą, mm, tą konturówkę na troszeczkę dłuższy okres czasu. Zawsze po nałożeniu konturówki, e, zawsze po nałożeniu konturówki po prostu już bezpośrednio nakładałam błyszczyk czy inne takie rzeczy. A tutaj mamy Color Changing Lip Oil. Lip Oil, Lip Oil. Więc e, też Action. Ja sobie go wzięłam w odcieniu Peach. Ma takie bardzo ładne opakowanie z takimi drobinkami. Jest naprawdę śliczne. I sobie teraz go użyjemy. Jak widać, mało się co zmieniło. Jedyne co, to po prostu te moje usta nabrały takiego bardziej, bardziej różowego odcienia. I, i właśnie o taki efekt mi chodziło, ponieważ no nie do końca wiedziałam, jakie oczy będę robić, a to jest podstawa wszystkiego. Przechodząc do podsumowania, naprawdę e, <laughs> bardzo fajny filmik wyszedł i bardzo jestem zadowolona z tego, jak ten makijaż wyszedł, jest po prostu prze, prze piękny. Może no nie powinnam się aż tak po prostu nad tym całym makijażem, nad tą całą paletą e, rozwodzić, ale naprawdę jest świetna, godna polecenia. Jeżeli chodzi o tą paletę, jest naprawdę bardzo, bardzo ładna. Ym, to, jak te oczy wyglądają, to jak te cienie się same praktycznie blendują, to jest poezja. Mam wrażenie, że jeżeli chodzi o Nimie i generalnie o produkty wypuszczone przez Nikkie Tutorials, bardzo mało się ich, o nich mówi na polskim YouTubie. Chociaż, przepraszam, pardon, nie siedzę aż tak głęboko na polskiej strefie beauty, tylko właśnie na zagranicznej, głównie z Anglii i z Ameryki, więc, ale też mam wrażenie, że nawet, że nawet tam jakoś nie za dużo się mówi o nimi, albo nikt aż tak nie mówi o niej.
Nie wiem, może to kogoś personalne przekonania, ale ja uwielbiam, uwielbiam tą paletę. Myślę, że ona jest naprawdę cudowną paletą, samowystarczalną, bo to po prostu jak widzimy, mamy tu jakiś niebieski, jakiś pomarańcz, jakieś zwykłe nude basic, e, basic bitch Stanley. E, wszystko mamy tutaj e, jak na tacy tak naprawdę. Można również że zrobić sobie tym oto cieniem brwi, przynajmniej ja mogę. Tu też mam jakiś cień brązowy, który by się nadawał też do brwi. Mamy błysk przepiękny, który widzicie na, u mnie na oczach. Jest on po prostu prze, prze, przecudowny. E, mamy kolejne błyski, których jeszcze nie używałam. Mamy nudziaki, mamy wszystko, wszystko, czego dusza zapragnie. I naprawdę myślę, że ta paleta jest samowystarczalna sama w sobie i może jest trochę duża. No nie oszukujmy się, jest trochę duża, ale myślę, że jak będę jechała na urlop do Polski, to na pewno ją ze sobą zabiorę jako taką paletę do zadań wszystkich, wszelakich. Bo tak równie dobrze to yy, ten cień, ten co mam na oczach, równie dobrze może służyć jako rozświetlacz. Albo ten ocień może też służyć jako rozświetlacz, bo no jest taki złotawy, jak się go rozetrze, to no to nie widać może aż tak bardzo, halo, halo. Ale no jest tam błysk. Ten biały, jak się go rozetrze, jest ten błysk, więc myślę, że, że ta paleta może być samowystarczalna i myślę, żeby przypadkiem nie zacząć robić filmików na temat palet i czy są samowystarczalne. Czyli, że na przykład możecie się zebrać na, na urlop, na wakacje, wziąć tylko jedną paletę i po prostu jechać. Jechać, nie patrzeć na nic i nie brać nic innego do y, kosmetykowania się do twarzy. Czy bronzer da się z tego? Generalnie to jest do sprawdzenia. Naprawdę, to jest do sprawdzenia. I tak, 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 tak. Co jeszcze mamy tutaj nowego? Ten bronzer to jest totalna porażka. To jest po prostu... Nie, nie dla mnie. Ja nie lubię takich właśnie e, konsystencji, takich oleistych, takie ani to wiadomo co to jest, ani to wiadomo co to nie jest. Więc temu daję bardzo niską notę. Żegnamy się już w tym filmiku i widzimy się już w następnym. Mam nadzieję, że za niedługo, mam nadzieję, że już po prostu tutaj wrócę, zadomowię się, zapuszczę korzenie i już nie opuszczę tego miejsca, bo uwielbiam to robić po prostu. Uwielbiam. Ja uwielbiam mówić sama ze sobą. To chyba nie, nie brzmiało dobrze. Nieważne. Zrobię zbliżenie na twarz i do następnego. Dziękuję. Pa!